Marcin Najman, strzelasz ślepakami. Użyłem porównania, tak jak Kasjo użył porównania do Tejkwana. Wiem, że nie rozumiesz. Porównania. Hiperbolizowałem i powiedziałem, kto ci to dziecko pomagał zrobić, jeżeli ciągle strzelasz ślepakami. Kurwa. Kurwa.
Już jutro, panie i panowie, Marcin Cesarz Najman kontra ja.
Dziękujemy, panie Jacku. Kurwa,
Dobra, Marcin, Marcin, spoko. Nie wiem, ale poczekaj.
Bo mu wyjebie frontal. Weź, odsuń się, odsuń się, kurwa. Odsuń się, odsuń się. Poszedł mi stąd. Kurwa, jebie.
Ej!
Ty kurwa jebana.
Ale wyczuł Marcin Najman intrygę.